Witam gorąco i serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Podczas dzisiejszej konferencji prasowej norweska premier ogłosiła zmiany w obostrzeniach dotyczących koronawirusa. Co się zmienia? Raczej niewiele. Obostrzenia przy przekraczaniu norweskiej granicy pozostają bez zmian. Nadal nie można sprzedawać i kupować alkoholu w restauracjach, pubach czy w innej gastronomii. Dozwolone są za to treningi w drużynach czy klubach dla osób poniżej dwudziestego roku życia, ale mecze dozwolone już nie są. A spotkania towarzyskie możliwe są w grupach do dziesięciu osób, a jeżeli spotkanie odbywa się na zewnątrz, to nawet dwadzieścia osób maksymalnie może się spotkać. I to tyle. Od dzisiaj od godziny siedemnastej po przekroczeniu norweskiej granicy test na koronawirusa wykonuje się albo na lotnisku, albo na tej granicy właśnie, a nie jak do tej pory w przeciągu dwudziestu czterech godzin w danej gminie. Poza tym oczywiście bez zmian pozostaje fakt, że po przekroczeniu norweskiej granicy należy okazać negatywny wynik testu na koronawirusa, który może być wykonany maksymalnie na siedemdziesiąt dwie godziny przed przekroczeniem granicy. No i dalej pozostajemy w temacie, ale dolewamy do historii trochę piwa. Codziennie w stolicy Norwegii do kanalizacji wylewanych jest kilka tysięcy litrów piwa. Codziennie straty wynoszą od stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy koron. Największy właściciel klubów nocnych w Norwegii swoje straty do tej pory wycenił na około sześć milionów koron. Piwo musi być wylewane, ponieważ nie może być nalewane i podawane w pubach z powodów koronowych, dlatego jest wylewane profesjonalnie do kanalizacji i konkretnie do muszli klozetowej, tak żeby się nie pieniło. Ciekawe, co na to szczury. I cały czas pozostajemy w Oslo, ponieważ tutejsza policja jest smutna, zaniepokojona, zawiedziona, a nawet rozczarowana. Tak wynika z komunikatu prasowego, który został opublikowany, ponieważ klienci prostytutek cały czas nie siedzą w domu, tylko korzystają z ich usług. Kolejne prostytutki i masażystki zostały ukarane mandatem z powodów takich, że świadczyły swoje usługi spragnionym klientom. Policja jest zawiedziona, ponieważ klienci zamiast siedzieć w domu, tak jak reszta społeczeństwa, korzysta z usług seksualnych. I dlatego policja jest smutna. To cytat. Według szacunków policji cztery pracownice miały około dwustu klientów w tygodniu, którzy właśnie nie chcieli siedzieć w domu. I dlatego policjanci są smutni. Jakiś czas temu mówiłem o problemach z taksówkarzami w Norwegii, a dziś kolejna aferka. Komuny w ramach pomocy osobom niepełnosprawnym czy seniorom wydają im karty T T, to znaczy karty transportu ułatwionego, które mają pomagać im w poruszaniu się po mieście i zamiast korzystania z autobusów czy innych środków komunikacji publicznej korzystają, co łatwiejsze, z taksówek i fajnie, i props. Ale często takie karty wykorzystywane są na przykład przez wnuczka jakiejś osoby, której została wydana ta karta, a ten wnuczek razem ze swoimi sympatycznymi znajomymi wozi się po mieście. Taksówkarzowi to odpowiada, chociaż karta jest oczywiście imienna i może być wykorzystywana tylko przez danego seniora na przykład.
Ponieważ nabijane są rachunki na taką kartę, a taksówkarz sobie zarabia. Poza tym oczywiście również mm, taksówkarze często wykorzystują naiwność osób starszych, seniorów, czy to, że nie zawsze osoba, która ma taką kartę T T, wie dokładnie, co wokół się niej dzieje i często taksówkarze nabijają na takie karty wysokie rachunki, tak jak na przykład niedawno panu z porażeniem mózgowym za przejechanie sześć i pół kilometra został nabity rachunek siedem tysięcy koron. Warto dodać, że rocznie dopłaty od państwa i od podatnika do takich kart to około sześćset milionów koron. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.